Kto latem pracuje, zimą głodu nie czuje. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie od warzywnych zbiorów, bo to między innymi dzięki nim nie będziemy zimą czuli głodu. Wielu z nas o tej porze przygotowuje właśnie przetwory z ogórków, pomidorów, cukinii oraz przeróżnych owoców. Smak lata zamknięty w słoiku na pewno poprawi nam humor w chłodne zimowe dni. Pod koniec sezonu wegetacyjnego warto przyglądać się z większą uwagą wszystkim roślinom na grządkach, na przykład pomidorom, zwłaszcza jeżeli mają one jeszcze sporo zawiązanych owoców, które nadal są zielone. Pogoda w tym roku dla pomidorów w większości rejonów naszego kraju była łaskawa, jednak pod koniec lata choroby grzybowe atakują coraz intensywniej. Jeżeli zauważymy objawy zarazy ziemniaka na pomidorach, czy też alternariozę, możemy przeprowadzić oprysk środkiem grzybobójczym, na przykład preparatem o działaniu wgłębnym i kontaktowym, który rozcieńczamy z wodą i nanosimy na zainfekowane rośliny za pomocą opryskiwacza. Obrywamy też wszystkie liście, na których widać plamy. To pozwoli przedłużyć zbiory, czasami nawet do samych przymrozków. To już ostatni moment na przycinanie roślin w ogrodzie, żywopłotów czy też roślin okrywowych, które zanadto się rozrosły. Późniejsze cięcie może być dla nich niebezpieczne, ponieważ pobudza ono rośliny do wytwarzania nowych przyrostów, a te z kolei mogą nie zdążyć dojrzeć na tyle, żeby przygotować się do nadchodzącej zimy. Muszą mieć one czas, żeby całkowicie się wykształcić i zdrewnieć. Jest to bardzo ważne zarówno w przypadku roślin liściastych, jak i iglastych. Zaplanujmy więc ostatnie ostre cięcie w ogrodzie. Za to zioła możemy cały czas zbierać na bieżąco. Liście bazylii, koperku, pietruszki liściowej czy majeranku ścinamy i suszymy. Przydadzą się potem do doprawiania dań w kuchni. Ścinamy też młode przyrosty mięty i melisy. Te rośliny głównie z myślą o późniejszym parzeniu smacznych i zdrowych herbat. Nie jest jeszcze za późno, żeby bazylię wysiać na młode liście. Zróbmy to jednak w doniczkach, żeby w razie chłodu przenieść je do domu lub w jakieś inne, cieplejsze miejsce. Ścinać też możemy rośliny ozdobne do bukietów, które również mogą być ozdobą naszego domu co najmniej przez całą zimę. Wspaniale wyglądają zasuszone kłosy różnych traw ozdobnych. Piękne i kolorowe są suche bukiety z kocanek, nieśmiertelników, zatrwianu i oczywiście okazałych hortensji. Nie należy zapominać także o kwiatostanach lawendy. Stwórzmy taką kompozycję, jaka podoba nam się najbardziej. Czas płynie nieubłaganie i w tym tygodniu nadchodzi już ostatni weekend wakacji. Warto spędzić go w ogrodzie, w otoczeniu swoich ukochanych roślin, niekoniecznie na pracy. Może tym razem zakosztować trochę lenistwa.
Pięknie prezentują się cały czas rośliny kwitnące w donicach na balkonach i tarasach, które posadziliśmy latem. Pelargonie, surfinie i inne petunie, fuksje, begonie i wiele, wiele innych. W wolnej chwili można się już zastanowić, które z nich chcielibyśmy zatrzymać do przyszłego sezonu, a następnie zaplanować, gdzie będziemy je zimować i jak do tego zimowania je przygotować. A na razie cieszmy się ostatnim tygodniem wakacji. Życzymy samych wspaniałości i na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.